Sandra i jej pierwsze w życiu zrobione nowe paznokcie w Tajlandii. Pokaż.
Nie, ogólnie
No.
naprawdę się bałam, ale jestem zadowolona. Z daleka wyglądają przepięknie, trochę jak za blisko się przyjrzę, to ten French jest taki gruby, ale ja się wstydziłam powiedzieć, że cieńszy.
Aha, ale to...
Ale nie, ogólnie bardzo naprawdę jest...
Okej. Ale pokaż, a czemu za gruby? No fajne.
No, nie pokazuj tak z bliska kciuka. <laughs> Ja mam dziwne kciuki.
Czemu?
Nie, ale są, nie, są, bo ja zawsze akcentuję na są, nie wiem czemu.
<laughs>
Jest okej, naprawdę, bałam się tego.
Czyli mamy już zaliczone. Ja byłem u barbera pierwszy raz w Tajlandii, bo ostatnio jak byłem na wakacjach przez miesiąc, to <laughs> nie poszedłem, bo się bałem.
No. Ale wiesz, wybrałam też dobre miejsce, nie?
No wiem, a ty masz zaliczone paznokcie.
I tak, ale źle się z nimi dogadałam i finalnie tylko dłonie, dlatego tak szybko, bo nie zrobiły mi stóp.
No. Aha, a chciałaś?
Chciałam, ale w sumie zapomniałam, że ja i tak robię co drugą wizytę, czyli co drugi miesiąc, niecały robię stopy, więc te są jeszcze okej. Jakby, więc same dłonie.
Okej. Moim zdaniem spoko.
Nie, moim też, naprawdę, bałam się, a są ładnie wycięte skórki. No, nie tak bardzo dobrze, jak mi robili to w Warszawie, ale jest naprawdę świetnie.
A ile tego?
Ty, zamuliłam.
Co ty gadasz?
No, 2,5 tysiąca batów.
Ile? Co ty gadasz?
Zostawiłam napiwek. Ja myślałam, że to jest cena ze stopami, ale to były same dłonie.
No? Czyli w porównaniu do Polski to?
Nie no, w porównaniu do Polski to chyba i tak dalej jest mało.
Jak? No same dłonie tyle kasy?
No.
To jest prawie 300 wyszło ci teraz, jak mówisz. Znaczy no, dwie, no.
Dawno nie płaciłam w Polsce, <laughs> bo miałam współpracę.
Nie no to masz 270, tak? Czy ile? Wkleję tutaj ile dokładnie.
No, no tak, ale wiesz, ja zawsze chcę French, a French jest dodatkowo płatny, a one miały jeszcze dodatkowo płatne, wiecie co? Oczyszczanie paznokci, czyli wycinanie skórek. I za to było 600 batów dodatkowo.
A co ile się chodzi do takiego tego? Na takie paznokcie?
No różnie, co 2-3 tygodnie.
Co?
No.
<laughs> Jutro nie jemy obiadu. <laughs>
Nie no, jak na Tajlandię to jest pewnie więcej, ale jak na nie wiem.
Nie, kotek, proszę cię. Ale ja na przykład do barbera też poszedłem takiego lepszego i na przykład jak w Warszawie za barbera płaci...
Ale tam był też fryzjer, robią rzęsy, brwi. Nie, bardzo fajne miejsce. Ogólnie tak wizualnie czułam się tam mega bezpiecznie.
No to najważniejsze.
Tak, tak.
Ale ja na przykład za barbera zapłaciłem w Polsce spłacę 130 zł, a tutaj zapłaciłem 70.
No właśnie nie wiem, ile w Polsce, bo mówię, byłam przez rok zaopiekowana w Warszawie przez Love Nails, za co bardzo dziękuję, bardzo mi ich brakuje i naprawdę nie wiem.
A. No to niech tutaj każdy napisze, czy to jest dużo, czy mało. My wam tu wkleimy cenę i ten. Czyli z napiwkiem tyle było. 2,5 tysiąca batów.
Tak, tak.
Okej, no dobra.
No 2400, coś wyszło, ale zostawiłam napiwek, no.
Okej, odliczając, że jutro nie jemy obiadu, no to nie jest źle.
Się ucieszyły bardzo. Tak, tak.